Dzień dobry. Chciałem dzisiaj powiedzieć o pracach Parlamentarnego Zespołu do Spraw Chorób Neurologicznych. dwudziestego trzeciego lutego, wtorek, było takie posiedzenie. Ze względu na pandemię było to posiedzenie online i tym razem zespół y, zajmował się migreną, migreną przewlekłą. Ból głowy, jak wiemy, nie jest często traktowany poważnie. Nawet jest tak, że w dowcipach żona powiedz mężowi, czy w literaturze słynny Globus Ewy, pani Emilii Korczyńskiej z, z powieści Nad Niemnem, czy Izabela Łęcka w Lalce miały migreny, miały globusy. Było to traktowane z przymrużeniem oka, ale okazuje się, że to jest bardzo, bardzo poważna choroba. I dwudziestego trzeciego lutego, jak mówiłem, zespół parlamentarny postanowił przyjrzeć się bliżej problemom związanym z tym, z tą chorobą. Pani poseł Joanna Mucha i pan profesor Jarosław Sławek, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, który jakby z racji swojej funkcji jest takim liderem tych projektów, tych rozmów, tych debat, tych dyskusji, zaprosili. Tym razem ja tutaj będę korzystał z pomocy, bo nie wszystkich, nie wszystkich profesorów znam. Natomiast brałem udział w tej debacie i przysłuchiwałem się z wielką uwagą temu, o czym mówili. Między innymi pan profesor Adam Stępień mówił o migrena przewlekła, o migrenie przewlekłej, występowanie i oddziaływanie społeczne. Pani doktor habilitowana Izabella Domicz mówiła o życiu z migreną. Dlaczego migrena przewlekła jest inną chorobą niż migrena epizodyczna? Pan profesor Jacek Rożniecki mówił o, o dowodach naukowych, które i metodach leczenia migreny przewlekłej. Analizę porównawczą robił. A pani doktor Małgorzata Gałązka-Sobotka mówiła o, dana, o danych ilustrujących, statystycznych, ilustrujących migrenę przewlekłą w polskim systemie. Na koniec pani doktor habilitowana Anna Potulska-Chromik powiedziała o kosztach socjoekonomicznych i epidemiologicznych choroby jaką jest przewlekła migrena. Jak się okazuje, w Polsce zdiagnozowanych osób jest około stu siedemdziesięciu tysięcy. Natomiast duża rzesza osób, które cierpią na bóle głowy, nie ma zdiagnozowanej migreny przewlekłej. Co to jest migrena przewlekła? No to jest taka, która przynajmniej osiem dni w ciągu miesiąca są to bóle głowy i to bóle głowy tak mocne, że chory nie może, nie może normalnie funkcjonować, nie może normalnie pracować, nie może normalnie żyć w rodzinie i nie może normalnie żyć w społeczeństwie. Czyli można powiedzieć, że jest przez te minimum osiem dni wyłączony, wyłączony z funkcjonowania. Ja tutaj będę się podpierał troszeczkę danymi, bo, bo to jest naprawdę nieprawdopodobne, że jest to tak duży problem, o którym tak mało się mówi. Właściwie nie wiadomo dlaczego, bo ból, czyli walka z bólem, nie tylko głowy, ale w ogóle z bólem ciała, no to jest powszechne. Polacy po Francuzach wydają najwięcej w Europie na różne leki, takie parafarmaceutyki, które są dostępne wszędzie, bo ich coś boli. Bo ich boli ciało, bo ich boli dusza. Natomiast no, nie ma pomysłu w Polsce, jak temu zaradzić. Są leki, są terapie, które w całej Europie chorym pomagają. Natomiast w tej chwili, jak zwykle u nas, trzeba o tę terapię walczyć. Chociaż bardzo nie lubię tego słowa. I niestety, ale ta walka zapowiada się na bardzo długo. Właściwie takim jedynym, jedynym ratunkiem dla chorych, którzy mają przewlekłą, przewlekłą migrenę, to jest właściwa diagnoza. A jak wiadomo, prawidłowe rozpoznanie ma około sześćdziesiąt procent pacjentów, z czego mniej niż trzydzieści osiem procent podejmuje leczenie profilaktyczne. I tutaj się rodzi problem, gdyż jak kogoś boli głowa, to bierze te parafarmaceutyki i tutaj się sytuacja napędza. Czym więcej się bierze tych niby leków, tym głowa bardziej boli, tym migrena jest mocniejsza, tym zatruwanie organizmu jest mocniejsze. Także no, jest to bardzo, bardzo trudne. W tej chwili w Polsce Kilka firm złożyło do Ministerstwa Zdrowia dokumenty, żeby ich wyroby w ramach wyroby farmaceutyczne w ramach programów lekowych, czyli dla określonej grupy osób, zostały dopuszczone do refundacji. No, na tym spotkaniu online parlamentarnego zespołu był też przedstawiciel Ministerstwa Zdrowia, pan naczelnik Oczkowski, który no, rozwiał, rozwiał nasze nadzieje, bo dwa, dwa programy już w tej chwili praktycznie są przez Agencję Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji oraz Komitet Ekonomiczny przy, przy Ministrze Zdrowia, że te dwie, dwa gremia odrzuciły wnioski, żeby te, żeby te programy zafunkcjonowały. Jeszcze jest w tej chwili jeden program. Chodzi o to, żeby migrenę przewlekłą leczyć toksyną botulinową. Toksyna botulinowa to nie jest, szanowni państwo, to znaczy to jest podobny, podobna substancja niż botoks, jak botoks, natomiast jest używana nie do pseudoupiększania, natomiast jest używana do leczenia. W wielu, wielu chorobach, między innymi w chorobie Parkinsona, gdzie jest ostrzykiwana twarz i wtedy jest zmniejszony jest ślinotok, mięśnie twarzy są bardziej elastyczne, lepiej pracują. I tutaj odpowiednie ostrzykiwanie głowy chorego z przewlekłą migreną powoduje, że te migreny powoli zanikają, ustępują i naprawdę chory, który bardzo, bardzo cierpiał z powodu bólów głowy, zaczyna w miarę normalnie funkcjonować. Z tych terapii korzysta cała Europa. Ciągle zadajemy sobie pytanie, dlaczego tam jest możliwe, żeby te terapie były, a u nas ciągle mamy problemy z tym wszystkim. Pokrętne wyjaśnienie pana Oczkowskiego, pana naczelnika z Ministerstwa Zdrowia, było takie, że, no, że tak naprawdę to nie wiadomo, o co chodzi. Kiedy pan profesor Sławek zaczął zadawać takie pytania bardziej dociekliwe, to się okazało, że chodzi o pieniądze.
Czyli no albo jesteśmy bogatym krajem, jak, jak nas tutaj zapewniają, albo powiedzmy sobie otwarcie, nie jesteśmy bogatym krajem i trzeba to otwarcie powiedzieć. I że nie wszystkie metody leczenia w Polsce będą dla chorych dostępne. Ale to nie jest polityczne, dlatego szuka się takich pokrętnych wiadomości przekazywanych przez urzędników i że tam jakieś warunki formalne, że, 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 że coś, że coś, że coś. Także nas to naprawdę, naprawdę nie przekonuje i będziemy się starać dociec, o co tak naprawdę chodzi i zawalczyć, żeby ta potężna grupa osób z bólami migrenowymi głowy dostała te programy lekowe i żeby ich życie stało się po prostu bardziej godne i bardziej i dobre, lepsze. Pamiętam, jak moja matka, która miała właśnie migreny przewlekłe i tylko przyjazd pogotowia ratunkowego i zastrzyki domięśniowe pozwalały jej, żeby ta migrena jakby złagodniała. Pamiętam, pojechaliśmy kiedyś do Warszawy. Się urodziłem, wychowywałem w Radomiu. Pojechaliśmy do kuzynów do Warszawy. Kuzyn kupił bilety do Teatru Kwadrat. To było w latach siedemdziesiątych. Na spektakl, na komedię. Występowali w tym, w, w teatrze wtedy, w tym spektaklu wspaniali aktorzy. Pamiętam, pan Dziewoński, pan Kobuszewski. Cała sala śmiała się w głos, bo naprawdę były, były to dowcipne sceny. Natomiast moja mama siedziała smutna, z opuszczonymi kącikami ust. Kiedy ją zapytałem, mamo, czemu się nie śmiejesz, nie podoba ci się? Mama powiedziała, nie, nie, to jest naprawdę dobre i ciekawe, tylko mnie strasznie boli głowa. Ilekroć sięgam pamięcią do swojego dzieciństwa i młodości, to pamiętam, że w najmniej oczekiwanym i najmniej pożądanym czasie do mojej mamy przychodziła migrena. To taka trzy, czterodniowa z wymiotami, z światłostrętem. Musiała być w domu cisza, pozasłaniane okna. Także wiem z autopsji, na czym to polega i naprawdę fundacja, którą reprezentuję, Fundacja Chorób Mózgu, będzie zabiegać o to, żeby te terapie w Polsce zaistniały. Dziękuję bardzo.